Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny, kolejny odcineczek z CaseHuga. Dzisiaj mamy 4 koło dolców. No i dzisiaj lecimy z kolejną skrzyneczką. Ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy kodzik ASAX, wtedy macie plus 20% przy każdym doładowaniu i jeden bonusowy powitalny dolar. Możecie płacić kartą, skinami, gift cardami, krypto, blik, Trustly i Skrill. Darmowe case'y tutaj Discordowa, Steamowska skrzynka, bonus case'y, jak doładowujecie, to dostajecie bonus case'y, no i wood case'ik, pierwszolevelowa skrzynka za darmo co 24 godziny do odebrania. No i co? Lecimy dzisiaj skrzyneczka Antidote za 5,50. No i co? Zobaczymy, co nam poleci. Bayonet Freehand tutaj może polecieć, Stained, Target Acquired, Cyber Security, Monster Mashup i Sugar Rush. No to lecimy Joker, tak, Joker. No i oby siadło fajnie. Pokręcimy tak po 3. No, po 3 sobie pokręcimy. 104, czyli 184 na każde 3 skrzynki. No oby Royal poleciał. Dobra, coś tam poszło. Tak nie za bardzo to leci. No przydałaby się kosa. Come on. Royal, mamy Royala, dobra, daj kosę. Target acquired niestety. Na 300. Double Royal. No i mamy kosę. No, Nomada, bo mamy, ale profit jest. 700 dolców. Kręcimy dalej Royal. I mamy Target Acquired. Uspa. Super, nadrobiliśmy. Jeszcze chwila. Royal. Bayonet. Dobrze. Dobra, ostatni raz. Dobra, i lecimy na Case Battle.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
Antidotum. Antidote 50. No i mamy, dobra, na dwóch lecimy standard. Let's go. I oby siadło. No i oby te freehandy posiadały. Dobra, już mamy pierwszego Royala, spoko. I co nam poleci? Target Acquired.
Także już na dzień dobry fajny plusik i oby tak dalej. Mecha Industries, bardzo ładny digielek. Royal. Isamu. Freehand niestety. Dobra, luz. To da radę odkuć jeszcze. No spokojnie. Royal. Okej. Okay. Wysiadło. Mamy freehanda. Dobra, odkuliśmy się z tego freehanda u Isamu. Royal, kolejny. No i target acquired. Dobra, na równi jesteśmy. Royal u mnie. No okej. No i bajonecik. Luz. Fajną przewagę mamy. Royal? Ujej. Ale leci fajnie. Kolejny bajonet. No, chyba gotuje się tutaj jakaś fajna wygrana. We are cooking here. Dobra, jak na razie mamy 1900, no i 900, no to... Dobra, Royal, no to pewne 2,5 chyba jest. Czy tam 3. No, trójka, 3 koło dolców jest, także przebiliśmy wartość już po 6, po 15 rundach? I gituwa. I oby tak dalej. Kolejny Royal, no co to jest? Co tak zaczęło mi lecieć? Chyba że duży procent szans jest na to. Mała pula itemów. I przy Jokerze jest duża szansa na tego bajoneta. To też może być wytłumaczeniem tego. Albo mam farta. Jednostek, ale nie przejmujmy się tym. Teraz tylko wygrać. Połowa za nami, skrzyneczek. 26 teraz, 27. 4K, 400 już jest. 4200. Royal. No, 6 centów tutaj teraz. Dobra.
Czyli po 28 skrzynkach całkowicie zwróciłeś bitwa, wartość. Come on, więcej mi daj. Skoro tak sypałeś na początku. Chyba że zacznie sypać teraz jemu. No by nie. No ale długo nie dawało mu royali. On 2, ja raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 royali. Ósmy royal. No i 10 skrzyneczek do końca zostało. Dobra, to raczej jest wygrane. Bo to jest niemożliwe, żeby tyle royali pod rząd trafił. Także easy. Easy wygrana, easy profit. 4, 5, no 5,5 koła będzie z tej bitwy. Coś koło tego. No, wabank. <laughs> Royal jeszcze dobita, dobra. Szóstka. Szóstka dolców będzie. Powinna być szóstka. Albo nie. Nie wiem, ile będzie. 5800? 5872, dobra. Czyli szóstka ogólnie 6300. Dobra, także co? To było tyle. Dzięki za oglądanie. No i co? Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.